Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej obok Rady Ministrów jest jednym z dwóch organów władzy wykonawczej Rzeczypospolitej Polskiej. Do jego podstawowych zadań należy reprezentowanie Rzeczypospolitej Polskiej, stanie na straży Konstytucji, bezpieczeństwa państwa i nienaruszalności jego granic. Prezydent jest także gwarantem ciągłości władzy państwowej, dlatego jeżeli nie może wykonywać swoich obowiązków, to niezwłocznie wykonywanie jego obowiązków przejmuje marszałek Sejmu, ewentualnie marszałek Senatu. Swoje zadania prezydent Rzeczypospolitej wykonuje wyłącznie poprzez kompetencje, które przysługują mu na mocy konstytucji lub ustaw. Do najistotniejszych kompetencji należy tak zwane weto ustawodawcze, czyli jeżeli prezydent nie zgadza się z jakąś ustawą uchwaloną przez parlament, to może ją zwrócić do Sejmu celem ponownego uchwalenia większością 3/5 głosów, co takie proste nie jest.